Siemanko, dzisiaj stwierdziłem, że pokażę Wam kolekcję Dumni z naszych. Kolekcjonerska edycja 2018 roku. Wydawane to było w Biedronce. Kolekcja zebrana bardzo szybko przeze mnie. Na Mistrzostwa Świata taka kolekcja kart i naklejek. Tutaj mamy wszystkich piłkarzy reprezentacji Polski, którzy wzięli udział w mistrzostwach. Znaczy prawie wszystkich. I otwieramy. Tu mamy spis treści, występy. Tu mamy listę naklejek i listę kart. I to są o kolekcji, to są pierwsze naklejki, logo Polski, a także cała reprezentacja to jest moment, w którym awansujemy na mundial. Tutaj mamy też jakieś naklejki starsze. Tu też jest w ogóle naklejka. Znaczy, może mało osób wie. A. Kolejne historyczne momenty. Droga do sukcesu. No i tutaj też takie naklejki specjalne. To jest fajna naklejka lewego. I tutaj na razie kończą się naklejki, tu są karty. I karty ja mam powkładane w ten sposób, żeby zarówno na jednej, i na drugiej stronie było widać wszystkich razem jakby. No, pierwsza strona jest taka. Fabian Szczęsny, Piszczek, Glik, Pazdan, Cionek, Kienza, Rybus, Błaszczykowski. Strona druga jest to Grosik, Krychowiak, Mączyński, Zieliński, Linetty, Lewy, Teodorczyk, Miki, Adaś Nawałka. No, tych kart też mam dużo już, mogę wam pooddawać. Tu nie było naklejek i tutaj się zaczynają naklejki stricte z zawodnikami. No i mamy pierwszą stronę bramkarza, najpierw jest Łukasz Fabiański. Każdy z nich miał chyba 4 naklejki albo coś koło tego. No, Fabiański ma 4. Tu tak, 4. Szczęsny. O nie. Skorupski ma 3 tylko. Ale no. Tak to wygląda. Glik. Michał Pazdan. Bartosz Bereszyński. Thiago Cionek. Piszczek. Artur Jędrzejczyk. Kuba Błaszczykowski. Maciej Rybus.
Kamil Grosicki, Grzegorz Krychowiak, Piotr Zieliński, Krzysztof Łączyński, Mariusz Stępiński, Karol Linetty, Łukasz Teodorczyk, Robert Lewandowski. Takie naklejki. Jeszcze jest Milik. Tutaj jakieś naklejki dwa z Gordaną Nawałką. To są wszystkie, tutaj jeszcze jest takie podwójne, gdzie nakleiłem naszą reprezentację. Tu są wszystkie grupy, jakie były na Mistrzostwach Świata. No i tutaj są mniej więcej właśnie takie rozpisane. Bo chyba i to po prostu można było sobie ułożyć jakąś taką swoją reprezentację wymarzoną na składy. I to byłoby na tyle. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się, elo.